Nearbox platforma, zaczynaliśmy od aplikacji mobilnej, w tym momencie jest to cała platforma, która pozwala ludziom, którzy się nie znają, ale znajdują się w tym samym miejscu, na dzielenie się wiadomościami, zdjęciami i emocjami.
Czy możemy od razu demonstrować na tablecie czy na laptopie?
Tak, oczywiście, możemy zaprezentować.
Gdybyś mógł od razu omawiać.
Tak jest. Zatem tutaj widzimy dokładnie to miejsce, w którym teraz się znajdujemy, The Merchandise Mart. I tutaj pod spodem znajduje się tak naprawdę stream, czy jakby właśnie ta tablica wiadomości związana z tym miejscem. Możemy tutaj zobaczyć zdjęcia wrzucane z tego miejsca oraz wiadomości tekstowe lub jakieś emotikony. I tak naprawdę w Nearboxie możemy znaleźć dowolne miejsce, podłączyć się do tablicy z wiadomościami tego miejsca i publikować. Jest to całkowicie publiczne, każdy może pisać w dowolnym miejscu oraz można zakładać również swoje własne miejsca.
Czy ktoś to ogląda teraz w Polsce, tą waszą stronę?
Podesłaliśmy kilku znajomym właśnie informacje o tym, więc myślę, że tak.
A może wrzućmy zdjęcie, jak tu stoimy i robimy live streaming. Da radę? No właśnie, spróbujemy. I powiedz, co robisz po kolei.
Więc w tym momencie, do kamery?
Tak.
Więc w tym momencie wybieram typ wiadomości, którą chcę wrzucić. Możemy wrzucać wiadomości tekstowe, zdjęcia, emocje lub informacje, że przybyłem lub opuściłem dane miejsce. Jestem już na stronie danego miejsca, więc będę do niego wrzucał. Wybieram opcję wrzucenia zdjęcia. Wybieram kamerę.
No i zaraz zobaczymy, co będzie dalej się działo.
Po zrobieniu zdjęcia miniaturka pojawiła się w oknie wiadomości. Możemy dopisać do tego jeszcze tekstową wiadomość, na przykład Great Event.
Live streaming.
Great Event Live Streaming. Wciskamy Publish i w tym momencie wiadomość się wysyła. Z uwagi na stosunkowo kiepski internet może to chwilę potrwać, natomiast widzimy tutaj indykator aktywności, że zdjęcie jest wrzucane.
Do jakich klientów trafiacie? Kto ma być waszym klientem i odbiorcą końcowym?
My w chwili obecnej jesteśmy na takim bardzo początkowym etapie całej naszej podróży, jak chodzi o startup, całej przygody, więc testujemy kilka grup docelowych, ale w chwili obecnej bardziej się skupiamy na takich lokalnych społecznościach, bo to jest jakby taki podstawowy sposób użycia Nearboxa, czyli na przykład do komunikowania się z tego względu, że jesteśmy w Polsce i jest tam dużo bloków, Nie tak jak w Stanach, gdzie ludzie mieszkają w domkach jednorodzinnych. Więc skupiamy się właśnie na tych społecznościach, które są powiedzmy związane z danym miejscem, prawda? Blokiem, sąsiedzi na przykład, którzy chcą się porozumieć, niekoniecznie chcą być na Facebooku znajomymi czy na Twitterze, ale czasem potrzebują poinformować się, że powiedzmy dzisiaj do godziny 11 będę robił imprezę albo wylała studzienka kanalizacyjna, prawda? I mogą się właśnie porozumieć za pomocą Nearboxa.
My właśnie staramy się stworzyć tak zwany local graph, tak jak Facebook jest social graph. I myślę, że bylibyśmy atrakcyjną spółką do przejęcia za jakiś czas, na pewno.
Czyli po 2 miliony, rozumiem, byłoby lepiej.
No już troszkę bliżej. <laughs>
Słuchajcie, tak zastanawiam się nad tym, że no, niektórzy ludzie zrezygnowali z naszej klasy, inni rezygnują z Facebook, dlatego że jest to dobrowolna inwigilacja i ludzie pokazują się praktycznie z każdej strony, towarzyskiej, biznesowej, prywatnej, rodzinnej. Nie sądzicie, że zastosowanie tej metody w jakimś skupisku, bloku może udostępnić informacje niekoniecznie istotne, to znaczy może istotne na przykład dla jakichś przestępców albo kogoś, kto nagle pozna tę grupę i będzie widział, co oni robią, w jakich godzinach, co się dzieje w danym miejscu. Jakie odczucia w tym temacie?
Zasady jakby używania Nearboxa od początku były jasne, nigdy nie stawialiśmy na prywatne grupy, na zamknięte grupy typu właśnie znajomi, tylko zawsze staramy się traktować Nearboxa i tak go reklamujemy jako tablicę ogłoszeniową dla danego miejsca, czyli wszystko, co się wrzuca, jest tam z natury publiczne. Tak samo jak na tablicy ogłoszeniowej nie wrzucamy informacji poufnych, nie przypinamy tam swoich zdjęć, tak samo nearbox powinien być traktowany jako tablica, gdzie wszystkie informacje są jakby dostępne dla ogółu i piszemy tam coś, co może interesować innych ludzi, jakieś przydatne informacje.
A czy były już jakieś firmy, które zainteresowały się waszym pomysłem i chcieliby już współpracować poza konkursem?
Były to firmy, które właściwie nawet nie były związane stricte z tym, z czym my się zajmujemy. Tak naprawdę były to firmy, które mogły nam sprowadzić jakby więcej ruchu lub my moglibyśmy również tym firmom coś zaoferować. Tak, było to właśnie kilka startupów już stąd, właśnie dzisiaj rozmawialiśmy z jedną firmą o bardzo ciekawym rozwiązaniu.
Słuchajcie, przypomnijcie jeszcze raz swoje imiona i nazwiska i powiedzcie, czym dokładnie w tym projekcie się zajmujecie.
Więc ja mam na imię Kamil Stanuch, ja jestem współtwórcą Nearboxa, no i w zespole odpowiadam bardziej za tą część biznesową i marketingową, czyli głównie PowerPoint i tabelki w Excelu.
Ja nazywam się Mateusz Pluta. W Nearboxie jestem głównie odpowiedzialny za tworzenie aplikacji natywnej na platformę Android.
Ja nazywam się Kamil Burczyk i jestem odpowiedzialny w Nearboxie za aplikację iOS.
Okej, dobrze. To dziękuję, powodzenia.